Witam na moim kanale, mam na imię Vita i zapraszam w mój dzień. Witajcie kochani, jak już z nazwy widzicie, dzisiaj vlog kulinarny. Znowu witam Was w kuchni mojej mamy, tym razem zupa grzybowa. Z kurek, których nam sporo z ostatniego razu zostało, więc co, nie rozgaduję się, pokażę w jaki sposób gotuję zupę grzybową, kurkową i zapraszam Was na vlog kulinarny. To są moje składniki na zupę. Oczywiście kurki już wcześniej przygotowane, czyli oczyściłam, zalałam wrzątkiem, umyłam. Cebula będę smażyła właśnie na cebulce, dodam do tego kabaczek. Dodatkowo zupa będzie z marchewką, ziemniakami. Tutaj mam tymianek, taki jesienny, już zmienia kolory, ale będzie bardzo pyszny, dodam go na końcu zupy. No, zabielę zupę mlekiem, śmietaną z dodatkiem odrobinki mąki, żeby była taka bardziej gęsta, zawiesista taka. No i przyprawy jak zwykle papryka ostra pulbiber, pieprz czarny oraz sól. Więc co, zaczynamy! Na rozgrzanym oleju przysmażyłam drobno pokrojoną cebulkę. Dodałam wcześniej przygotowane, umyte kurki.
Pokroiłam kabaczka, ale się okazał mocno dojrzały, miał bardzo taką twardą skórkę i pestki, więc pestki wybrałam. Niestety skórki nie zdjęłam i trochę była za twarda w zupie. Dodałam pokrojonego kabaczka, no i razem jeszcze chwileczkę przysmażyłam. W tym czasie do zagotowanej wody dodałam w kostkę pokrojone ziemniaki, no i za ziemniakami marchewkę utartą na tarce dla buraczków. Lubimy taką gęstą zupę, więc zobaczycie, będzie mega, mega gęsta. Trochę pogotowałam ziemniaki z marchewką, no ale przez to, że miałam to wszystko w drobnych częściach, więc za niedługo, po jakichś 10 minutach, dodałam usmażone grzyby. Zupa jeszcze się pogotowała chyba z 15 minut i dodałam mleko. Kolejna rzecz, za którą się zabrałam, no to tutaj przepis bardzo prosty. Do zagęszczania zupy wzięłam 2 łyżki mąki, potem trochę odłożyłam, bo stwierdziłam, że za dużo, więc 1,5 łyżki mąki. Do tego trochę śmietany 30% oraz odrobinkę mleka. To wszystko wymieszałam do jednorodnej masy. No i dolałam rosołu z naszej gotującej się zupy. No i dodałam to wszystko do mojej zupy. No i co, zupa prawie nam jest gotowa. To zostały tylko na koniec przyprawy, oczywiście sól, pieprz czarny mielony, Papryka ostra, czerwona, pul biber. Oczywiście możecie dodać przyprawy, jakie tylko lubicie. Ja akurat dodaję te tutaj. No i na końcu, kiedy zupa już jest wyłączona, dodaję tymianek. Tak wygląda moja zupa. Wyszła taka zawiesista, dość gęsta, mleczno-śmietankowo-grzybowa, słodziutka. Dodałam potem jeszcze trochę więcej czarnego pieprzu, żeby była bardziej ostra. Tutaj powolutku będę kończyła ten vlog kulinarny. Jak widzieliście, zupa bardzo prosta w wykonaniu, zajmuje bardzo krótko, robię ten przepis od lat na oko. A jak mam kurki, to jest kurkowa, jak mam inne grzyby, to jest inna, jak nie ma żadnych grzybów w lesie, to może być ten sam przepis z pieczarkami, też wychodzi bardzo pyszny. A zaraz będziemy już jeść, stygnie nam nasza zupa, bo jest jeszcze bardzo gorąca, przed chwilą ją skończyłam. Wszyscy zadowoleni, bo uwielbiamy ją i moja mama trochę inaczej tę zupę robi, ja trochę inaczej, więc czasem ona robi, czasem ja, ale jak przyjeżdżam, to moi rodzice bardzo lubią, jak ja coś gotuję, więc dzisiaj była tak jakby moja kolej, więc ugotowałam, a przy okazji z Wami się podzielę przepisem. No i co, kochani, za bardzo rozgadywać się nie będę. Pogoda u nas, jak widzicie, taka szaro, ponura, więc albo pogadanki, albo gotowanie. Niedługo będziemy robiły z mamą przepis na cepeliny. Już kilka razy miałam takie komentarze, że proszono mnie o... Zaraz Wam pokażę, co robi mój tata. A mój tata <laughs> w tym czasie, jak nagrywam, z takim aparatem czyści liści z mojego samochodu. No. <laughs> Wow. Nie ma to jak w domu, słuchajcie. No więc widzieliście, <laughs> dlaczego przerwałam nagranie. A mój tato wyczyścił z liści mój samochód, bo tutaj mamy dookoła domu dużo ogromnych drzew, dużo brzus, więc liście padają i moje auto było całe obsypane. No i co, kochani, tak kontynuując przepisy, to niedługo będzie przepis na cepeliny.
I kolejne inne fajne litewskie przepisy. Nie przedłużam. Mam nadzieję, że taki przepis na zupę też Wam się spodoba. Życzę Wam miłego oglądania, miłego wieczoru. Dziękuję, że jesteście na moim kanale. Ściskam wszystkich bardzo serdecznie, cieplutko. Pamiętajcie o paluszkach w górę lub w dół, jak tam Wam się zechce. Bardzo te paluszki są potrzebne. Więc nie przedłużam i życzę wszystkiego dobrego wszystkim. <laughs> Pa, pa!